Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o depresji, o przyczynach depresji oraz o wychodzeniu z depresji. Teraz, czym jest w ogóle depresja, tak? Czym to jest spowodowane? Depresja to stan melancholijny, w którym człowiek po prostu nie ma na nic ochoty, słuchajcie. I ma to podłoże stresowe. I co jest bardzo ważne teraz, czyli stres, są to sytuacje, które są po prostu nieprzyjemne dla nas i każda osoba ma inną odporność, słuchajcie, na stres. To jest bardzo ważne, tak? Bo dla jednej osoby stres zaczyna się na przykład już tutaj, a dla kogoś innego może dopiero tutaj będzie się zaczynał stres. I czynniki stresogenne wynikają z tego, że nie są zaspokojone podstawowe potrzeby człowieka. I do podstawowych potrzeb człowieka należą fizjologiczne, na przykład, słuchajcie, spanie, ktoś się nie wysypia dobrze, tak? Jedzenie, ktoś na przykład jest głodny, chodzi, bo nie ma zaspokojonej tej potrzeby, picie, później bezpieczeństwo, ktoś na przykład stracił dom, nie ma pracy, nie czuje się bezpiecznie na swoim osiedlu na przykład, tak? Czy tam w swojej okolicy, ma jakieś tam zatarczki z kolegami na przykład. Później socjalne, czyli no przynależność do grupy, akceptacja grupy, czyli na przykład jesteście w szkole, tak, i w szkole wasi rówieśnicy będą was na przykład, będą się znęcać psychicznie nad wami. Czy to na przykład w rodzinie ktoś nie ma dobrego kontaktu z rodzicami, czy tam jest jakiś rozwód, tak, czy tam ktoś zdradza męża, żonę i coś takiego. To są wszystko po prostu czynniki, słuchajcie, stresogenne w tym przypadku. Teraz, do czego to będzie prowadziło wszystko, tak? Czyli te czynniki stresogenne. Jeżeli tego nie ma dużo, to będzie to jakieś tam początkowe stadium depresji, powiedzmy tak, do 50-60% i to można po prostu z takim czymś należy zgłosić się do psychologa. Jeżeli to będzie narastać, to przeistacza się to po prostu w depresję, czyli w coś cięższego, tak? Czyli taka mini czarna dziura, można powiedzieć tutaj. Tutaj człowiek po prostu nie ma na nic ochoty i nic mu nie sprawia po prostu przyjemności, słuchajcie. I to już jest sprawa dla psychiatry. Jeżeli tutaj nie zareagujemy, to ta depresja może przerodzić się, czy tam przeistoczyć się w jeszcze coś bardziej gorszego, czyli w ogromną czarną dziurę. I tutaj są po prostu myśli, słuchajcie, samobójcze, tak? Tutaj człowiek ma myśli samobójcze.
I to już jest ostateczne stadium, słuchajcie, depresji. I co teraz pomaga? Co pomaga, czyli odwrotność tego wszystkiego, co nam powodowało, słuchajcie, stres, tak? Czyli fizjologiczne, zaspokojenie fizjologicznych potrzeb, na przykład jedzenie, picie, dobrze się wysypiać, później bezpieczeństwo, czyli osobie takiej należy znaleźć pracę i jakiś kąt, żeby miał łóżko, gdzie spać, tak? Żeby ta osoba czuła się po prostu bezpiecznie, słuchajcie. No i socjalne potrzeby, czyli przynależność do jakiejś grupy, rozmowa z innym człowiekiem, tak. Co jeszcze? Bardzo ważne jest, żeby osoby, które mają depresję, robiły coś, co im sprawia przyjemność, na przykład malowanie, tańczenie, co jeszcze, no, chodzenie na spacer na przykład, przebywanie z naturą, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Przebywanie z naturą, no wszystko, co po prostu sprawia przyjemność, tak, oglądanie jakichś filmów, komedii, słuchanie muzyki, itp., itd., ale te rzeczy socjalne, które troszeczkę po prostu pominąłem jakby na początku, jest to bardzo ważne, tak, czyli kontakt z innymi osobami, czyli eliminacja na przykład prześladowania, stalkingu w pracy, eliminacja mobbingu w pracy, tak, czy tam mogą rówieśnicy w szkole mogą doprowadzić do rozchwiania nerwowego swojego kolegi, koleżanki, słuchajcie, i już dzieci są poprzez właśnie, one mają może zaspokojone potrzeby fizjologiczne i bezpieczeństwa, tak, czyli mają dom, mają rodziców, którzy się troszczą o ich jedzenie, picie i tak dalej, ale te socjalny czynnik tutaj, dzieci może nie są tak bardzo jeszcze odporne na stres i tutaj to zawodzi, jeśli chodzi o dzieci, tak? No i to prowadzi do depresji, no a do ostateczności do myśli samobójczych, słuchajcie. Także jak widzimy, ten czynnik socjalny, który troszeczkę po prostu zaniedbałem w wcześniejszym filmiku, jest bardzo, bardzo istotny i też może prowadzić właśnie do ostatecznej wersji depresji, czyli do myśli samobójczych. No i to chyba byłoby teraz wszystko. Mam nadzieję, że się nagrało.